Ktoś zauważył w budynku ZUS-u dym, powiadomił funkcjonariuszy Straży Pożarnej. Na miejscu pojawiły się trzy zastępy strażaków. Pracownicy i interesanci Zakładu Ubezpieczeń Społecznych zostali ewakuowani. W sumie budynek musiało opuścić 170 osób. Niektóre wymagały interwencji lekarskiej. Wezwani ratownicy weszli do zadymionego budynku, odnaleźli źródło ognia i je ugasili. Następnie budynek ZUS-u został oddymiony. To jednak nie był koniec akcji, znaleziono bowiem pakunek mogący być ładunkiem wybuchowym. Ratownicy zostali ewakuowani, a na miejsce wezwano policyjnych pirotechników. Na szczęście nie była to bomba. I na szczęście były to tylko ćwiczenia.
Jest to cykl ćwiczeń comiesięcznych, które wykonuje Państwowa Straż Pożarna co miesiąc w jakimś obiekcie. Dzisiaj organizowaliśmy ćwiczenia w oddziale ZUS-u na terenie miasta Kamiennej Góry. Ćwiczenia te składały się jakby z takich trzech podstawowych części. W pierwszej części była to część ewakuacji obiektu przeprowadzona przez pracowników ZUS-u. Obowiązek takiej ewakuacji wynika z przepisów przeciwpożarowych. Wszystkie obiekty użyteczności publicznej zatrudniające ponad 50 osób muszą raz na 2 lata robić sprawdzenie ewakuacji, czyli robić takie praktyczne sprawdzenie ewakuacji. Dzisiaj takie się odbyło na terenie Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Wszyscy strażacy mamy przeszkolenie kwalifikowanej pierwszej pomocy medycznej. W tej pierwszej fazie działań, w momencie, gdy my osobę ewakuujemy z miejsca niebezpiecznego, wtedy udzielamy tej pomocy, a następnie w dalszej kolejności te osoby są przekazywane pogotowiu. W dzisiejszych zdarzeniach nie brało udziału tak fizycznie pogotowie, było ono dysponowane tylko aplikacyjnie. Oczywiście gdyby takie zdarzenie miało miejsce, oczywiście by było tutaj również bardzo, bardzo dużo innych służb, czyli pogotowie ratunkowe, pogotowie gazowe, energetyczne, inne służby również by były zaangażowane w takie zdarzenie.
Teraz przebieg akcji zostanie poddany szczegółowej analizie.
W imieniu jednostki strażaków, policji dziękujemy bardzo za uwagę. Życzymy miłej pracy, miłego dnia. Dziękuję. Koniec ćwiczeń. Uwaga, koniec ćwiczeń. Uwaga, koniec ćwiczeń.